Justice is served.
Próba gwałtu. Dziadek zabija i broni rodzinę przed atakiem. Kenneth Byrd postrzelił trójkę napastników w poniedziałek po tym, jak wtargnęli do jego domu i próbowali zgwałcić jego 19-letnią wnuczkę. Kiedy Byrd otworzył drzwi około 10 wieczorem, zobaczył trzech zamaskowanych mężczyzn w progu. Napastnicy trzymali mężczyznę na muszce i skierowali go do sejfu. Próbowali też zgwałcić jego 19-letnią wnuczkę i wtedy Byrd zdołał chwycić za pistolet, który trzymał w sejfie i zaczął strzelać do napastników. Rozpoczęła się wymiana ognia, podczas której cała czwórka została ranna. Napastnicy uciekli do samochodu, jeden z nich zmarł w aucie i pozostała dwójka zostawiła go w pojeździe, by później udać się do szpitala z ranami postrzałowymi. Jeśli Brandon Stephens lat 28 i Jamar Hawkins lat 17 przeżyją, zostaną oskarżeni m.in. o spowodowanie śmierci 20-letniego Jamie Faisona. Dziadek przebywa w stanie krytycznym w szpitalu.